I założenia do tego spotkania były trzy. Taka dojrzewająca potrzeba już od dłuższego czasu pokazania tej naszej historii. Mam nadzieję, że ona Państwa zaciekawi. Jest na pewno nietuzinkowa. I drugie takie założenie to my chcemy pokazać, mam nadzieję, że nam się to uda, że my jesteśmy godnymi kontynuatorami tych naszych poprzedników, którzy tutaj dość ciekawe rzeczy w odległej przeszłości tworzyli, a my, no mam nadzieję, że uda nam się Państwa przekonać, że nie jesteśmy gorsi. To takie drugie założenie, czyli chcemy się pochwalić. No i trzecie to jest realizacja przy okazji spotkania benchmarkingowego. I o tym kilka zdań jeszcze powiem. Teraz po kilka słów do tych trzech założeń. Historia bolesławieckich wodociągów. Bo to 5 wieków to jest takie śmiałe stwierdzenie, ale <laughs> mamy na to dowody. Pani dyrektor pięknie o tym nam opowie. Ja tylko powiem o jednej dacie. Rok 1492. Wtedy to dwóch zacnych mieszczan prowadziło spór o włączenie się do kanalizacji. Wyciągamy wniosek, że już jakieś początki systemu musiały być. Następna data 1531, już wtedy istniał system kanalizacji. W 1903 roku mieszkańcy tutejsi uwiecznili to na takim pomniku kamieniu. Więc te 5 wieków to jest pewna sprawa, ale bardzo ciekawy jest rozwój tego systemu. Bo w XIX wieku system kanalizacji, szczególnie irygacji, był tak znany w Europie, że Bolesławiec pokazywał go na targach dwa razy w Berlinie, raz w Rzymie, gdzie dostał nagrodę. Tu do Bolesławca w XIX wieku przyjeżdżali inżynierowie z Londynu, była delegacja z Bolonii, chcieli podpatrzyć te rozwiązania. I o tym wszystkim opowie nam pani Ania Bober-Tuba i dyrektor muzeum. Uznaliśmy, że warto tą historię tak po raz pierwszy szeroko i publicznie pokazać. No i to drugie założenie, bo ten kontekst, ta historia wpisuje się też w kontekst 22. Europejskich Dni Dziedzictwa. Właśnie we wrześniu są obchodzone Europejskie Dni Dziedzictwa. I te Europejskie Dni Dziedzictwa właśnie w tym roku, one są dedykowane niedostrzeganym na co dzień związkom kultury i sztuki z wodą. Czyli źródła wody jako podstawowy czynnik do osadnictwa, podstawowy czynnik miastotwórczy. Tak było przed wiekami, tak jest dzisiaj. I chcemy pokazać tutaj tą naszą dbałość o zabezpieczenie w wodę.
Bo były i krytyczne momenty, pokażemy te krytyczne momenty i chcemy pokazać, jak my sobie z tym poradziliśmy. I to spotkanie we wrześniu jest też ustawione tak w czasie, bo my w czerwcu, 5 czerwca uroczyście oddaliśmy do użytku największe, najnowocześniejsze ujęcie wody. I tym zamknęliśmy pewien wieloletni etap dbałości właśnie o tą infrastrukturę. I to wszystko razem, no tak się złożyło, że chcieliśmy to pokazać, chcieliśmy się pochwalić. I jest jeszcze ten trzeci czynnik, grupa benchmarkingowa. Dzięki aktywności pana Jacka, prezesa z Głogowa i jego otoczenia, przed laty powstała taka grupa benchmarkingowa. 10 firm, które mogą się porównywać, domówiło się, że będą pokazywać pewne parametry swojego funkcjonowania. Spotykamy się przynajmniej raz w roku i to ma ogromny walor. My tak naprawdę chcemy się uczyć od najlepszych. Tylko można poprzez pokazywanie tych osiągnięć wzajemnych, jeżeli ktoś ma coś dobrego, to zawsze chcemy to wdrażać u siebie. No i przyszła kolej na nas, bo to tak po kolei te spotkania idą i w Bolesławcu chcemy pokazać to, co myśmy tutaj osiągnęli do tej pory i to jest to połączenie tego z tą grupą benchmarkingową.